Witam wszystkich, z tej strony Quarhodron i zapraszam Was do czterdziestego siódmego filmu informacyjnego. Moi drodzy, seria Zagrajmy w Sniper Ghost Warrior dobiega końca, no i cóż mogę powiedzieć o odbiorze tej serii? Powiem krótko, seria została przyjęta słabo, mimo iż pod pierwszym odcinkiem wykazaliście dużą aktywność, to ogólnie seria została przyjęta, nazwijmy to, dużo poniżej przeciętnej. Jednak na szczęście nie był to jeszcze poziom Brothers in Arms Earned in Blood, więc totalnej klapy jeszcze nie było, więc bez zbędnego rozkminiania być może kolejna seria przyjmie się po prostu lepiej. Teraz, moi drodzy, chciałbym przejść do sekcji statystyk mojego kanału. Moi drodzy, nagrywam ten materiał dnia dwunastego sierpnia i obecna liczba subskrypcji na moim kanale wynosi tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt czterech subskrybentów, tak więc no liczba bardzo bliska mojemu sercu, bo jakby nie patrzeć, jest to początek mojego PESEL-u, więc <laughs> no fajnie się złożyło, ale no jest to też taki <laughs> nieomylny znak, że jestem już stary. Ale przechodząc do rzeczy, no tutaj zbliżamy się wielkimi krokami do dwóch tysięcy subskrypcji, to oczywiście mnie bardzo cieszy, chociaż no jest to tylko liczba, jakby na to wszystko nie patrzeć. Niemniej jednak, czy coś specjalnego uda mi się przygotować na te dwa koła subów? No być może uda się odpalić jakiegoś live'ika troszkę wcześniej, może z jakiejś specjalnej gry, może coś w tym guście zrobię, no bo z filmem tematycznym na pewno się do tego czasu nie wyrobię. Niemniej jednak chciałbym podziękować wszystkim, którzy w ostatnim czasie zasubskrybowali mój kanał. No i cóż, moi drodzy, jedna seria Zagrajmy w jest za nami, więc wypada rozpocząć kolejną serię, a będzie to seria z gry Wheelman. W telegraficznym skrócie, cóż to jest za gra? No jest to połączenie G T A, Drivera, mm, Flatouta, Crash Day'a i Burnouta chyba. Jest to taka dość ekskluzywna i niespotykana mieszanka. I moi drodzy, pragnę tutaj zaznaczyć, że jest to ostatnia seria Zagrajmy w z takiej mniej znanej, mniej rozpowszechnionej, mniej rozpoznawalnej gry. I po tej serii, po Wheelmanie, mogę Was zapewnić, że do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku na kanale będzie się pojawiał klasyk za klasykiem i sztos za sztosem, więc tutaj jeżeli komuś nie przypasuje właśnie Wheelman, to na pewno później znajdzie na kanale coś dla siebie. Niemniej jednak, moi drodzy, klasycznie prosiłbym Was, abyście przynajmniej pod tymi pierwszymi dwoma odcinkami z Wheelmana, yy, zostawili jakąś tutaj większą aktywność po sobie, żeby wiadomo, troszeczkę rozpędzić nadchodzącą serię. A kto wie, być może ta seria będzie dobrze przyjęta na kanale. Cóż, to już czas pokaże. Teraz, moi drodzy, chciałbym przejść do sekcji wsparcia mojego kanału. Moi drodzy, podczas ostatniej serii Zagrajmy w nie pojawiła się żadna wpłata, jednak jest to dla mnie absolutnie zrozumiałe, ponieważ po pierwsze mamy tutaj okres wakacyjny, a po drugie, jeżeli seria się słabo przyjęła, no to wiadomo, że z automatu jest mniejsze prawdopodobieństwo, że podczas takiej właśnie słabo przyjętej serii, y, pojawi się jakaś wpłata. Zresztą, moi drodzy, mniejsza z tym, są to wpłaty dobrowolne, więc, y, pełen luzik. No i klasycznie, moi drodzy, wszystkie do tej pory zbierane pieniążki będą tutaj kierowane na kartę graficzną Asus TUF Gaming R T X czterdzieści siedemdziesiąt Ti, A kto wie, być może by się udało nawet trafić R T X czterdzieści siedemdziesiąt Super T I, jednakże, no tak jak mówiłem, te karty na dzień dzisiejszy są praktycznie niedostępne. Więc cóż, moi drodzy, wszystko co miałem powiedzieć, powiedziałem. Słyszymy się podczas serii z Wheelmana, w którego wcielił się oczywiście nie kto inny jak Vin Diesel, więc gwarantuję, że podczas całej serii Zagrajmy w naszemu protagoniście włos <laughs> z głowy nie spadnie. I tak jak już wspominałem, po zakończeniu serii z Wheelmana na kanale będzie się pojawiał klasyk za klasykiem, sztos za sztosem, więc być może druga połowa tego roku będzie bardziej łaskawa dla mnie i dla mojego kanału. Okejka, moi drodzy, odcinek zbliża się pomału do końca, tak więc żegnam się z wami. Do zobaczenia w kolejnym materiale na moim kanale. Póki co, trzymajcie się ciepło i cześć!